Zastanawialiście się kiedyś, czego nie można zamoczyć? Dzisiaj spytam o to Świdniczan. Zapraszam. No.
Telefonu.
Czego zamoczyć? No nie wiem, no czego zamoczyć? No. Co? Życia swojego nie można zamoczyć. No.
Zamoczyć nie można kaloszy.
Zamoczyć uszu, na przykład, gdy ktoś choruje.
Powietrze. Chmury.
Worka. Czego nie można zamoczyć? Czego nie można zamoczyć? Nie potrafię odpowiedzieć.